Idealna lokalizacja w Calpe, położona w centrum miasta, blisko wszystkich usług, blisko Starego Miasta, niedaleko do plaży, mnogość sklepów, restauracji, krótko mówiąc, tu się żyje. Można tutaj mieszkać cały rok w tej lokalizacji, basen na dachu będzie naprawdę miał wspaniałe widoki, siłownia, basen wewnętrzny, czego chcieć więcej. Idealna lokalizacja na wynajem, idealna lokalizacja do mieszkania. O tym być może zdecyduje wspólnota, jak już inwestycja się zakończy. Aktualnie płacisz naprawdę niewielkie pieniądze, bo zaledwie 11 tysięcy euro i czekamy na pozwolenie na budowę. Szacujemy, że około wakacji przyszłego roku pozwolenie na budowę będzie wydane i będzie wtedy pierwsza płatność, więc spiesz się, bo to jest naprawdę dobra opcja, żeby w dobrej cenie zagwarantować sobie dostępność tych mieszkań. Hiszpania czeka na Ciebie. Adios.